Zapraszamy na podcast z serii Poznaj psychodeliki.
Cześć, czołem, Poznaj Psychodeliki. Dzisiaj, moi drodzy, opowiem wam o magicznej metodzie focusingu. Zapraszam na podcast. Ostatnio było o zimnych prysznicach i rozumiem, że dla wielu osób taka metoda może budzić pewnego rodzaju dyskomfort. Dlatego przychodzę z pomocą i dzisiaj opowiem o metodzie rozwoju i metodzie patrzenia do środka swojego własnego wnętrza, które nie wymaga wchodzenia pod zimną wodę. O metodzie, którą można uprawiać, będąc owiniętym w ciepły koc i wtedy już nie ma żadnych wymówek, żeby nie spróbować. Focusing to jest taka metoda terapeutyczna, którą można zastosować na sobie samym, do czego nie jest potrzebne dużo czasu, ale jedynie właściwie jakieś spokojne miejsce, dziesięć piętnaście minut i um, no właśnie takie podjęcie decyzji, że, że teraz mamy piętnaście minut zupełnie dla siebie w całkowitej e, ciszy i w spokoju. Jeżeli możecie sobie zapewnić takie dziesięć piętnaście minut każdego dnia, e, to możecie spróbować focusingu, a później jak się już go nauczycie, to będziecie mogli tę praktykę stosować w swoim życiu codziennym, właściwie w każdej możliwej sytuacji. Bardzo ciekawa opcja. Jak to wszystko wygląda? No właśnie. Chciałem oczywiście zaznaczyć tutaj, że nie jestem żadnym um, terapeutą przeszkolonym, ale po prostu zastosowałem tą metodę na sobie wielokrotnie po lekturze książki Ann weiser Cornell, którą otrzymałem. Pozdrowienia kieruję w tym momencie do osoby, która mi ją e, dała. I no muszę powiedzieć, że ta lektura w jakimś stopniu zmieniła moje życie. Także wow, generalnie zacząłem z wysokiego C, ale naprawdę uważam, że jest to super opcja nie do przecenienia. Na czym polega? Generalnie rzecz biorąc, ideę można by podsumować jako budowanie relacji z samym sobą, a właściwie ze swoim ciałem. Założenie focusingu jest takie, że w naszym ciele objawiają się pewne emocje, uczucia, które chcą zostać wysłuchane i objawiają się w postaci różnego rodzaju napięć, bolących miejsc na mniej lub bardziej subtelnym poziomie. Generalnie rzecz biorąc, odczucia ciała w myśl z focusingu mówią coś o człowieku i słuchając tych uczuć, słuchając swojego własnego ciała, możemy dowiedzieć się o sobie naprawdę bardzo, bardzo dużo. Focusing polega na budowaniu relacji siebie samego z sobą samym, na przenoszeniu świadomości z głowy do ciała, na takim skanowaniu swojego ciała i wychwytywaniu różnych, czasami nawet bardzo subtelnych odczuć, które niosą jakąś istotną dla naszego rozwoju wiadomość. Chciałbym teraz zaznaczyć, że focusing może być stosowany w połączeniu z terapią konopiami indyjskimi. Konopie indyjskie pozwalają niektórym osobom wchodzić w dość głęboki kontakt z ciałem. Jeżeli więc dołączymy do tego element focusingu, to rezultaty dla niektórych pacjentów medycznej marihuany mogą być naprawdę interesujące. Zanim rozpocznie się właściwy proces focusingu, warto zrobić sobie według mnie taką mentalną rozgrzewkę. Dla mnie to jest medytacja anapana, medytacja wywodząca się z buddyzmu, która polega na przenoszeniu swojej uwagi całkowicie w stronę oddechu, a konkretnie w stronę punktu pomiędzy czubkiem naszego nosa a wargami. Także kiedy mam przed sobą zrobienie tego rodzaju pewnej kontemplatywnej praktyki, jak focusing, to zazwyczaj na początku staram się uspokoić swój umysł za e, pośrednictwem anapany. Jak to wygląda? Siadam sobie po prostu z nogami skrzyżowanymi lub nie, najczęściej na kanapie, okrywam się kocem, zamykam oczy, wyłączam oczywiście telefon, kładę go gdzieś daleko, najlepiej w innym pokoju i powoli, stopniowo um, staram się zwracać uwagę na swój własny oddech, nie modulując go w żaden sposób. To znaczy, jeżeli oddech jest szybki, to jest szybki, jeżeli jest powolny, to jest e, powolny. Nie staram się zrobić e, żadnego, żadnej pranayamy, żadne, e, zmienić tego naturalnego rytmu oddechu, ale po prostu obserwować go, skupiając swoją uwagę na e, tym punkcie przed czubkiem nosa. Kilka minut takiej e, praktyki naprawdę bardzo pomaga w tym procesie focusingu. Tak jak podczas anapany, która poprzedzała proces focusingu, twoja uwaga powinna być skupiona na tym jednym punkcie i rytmie oddechu, tak podczas focusingu możesz zacząć, możesz pozwolić sobie na to, żeby przeskanować jakby swoje ciało, zwracając uwagę na wszelkie odczucia fizyczne, które przykują twoją uwagę. I to mogą być jakiekolwiek e, uczucia. Naprawdę niektóre są bardzo subtelne, inne mogą sprawiać wrażenie naprawdę um, poważnych. Także skanując swoje ciało z góry do dołu, w tym momencie po prostu pozwól sobie na to, żeby poczuć jak najwięcej rzeczy, które dzieją się w środku. Proces focusingu um, polega na tym, że wybierasz sobie jedno z takich miejsc, w którym coś czujesz, w którym czujesz cokolwiek i starasz się nawiązać relację z tym miejscem jak ze swoim najlepszym przyjacielem, jako z pewnym uczuciem, które przejawia się w ciele, ale tak naprawdę pod spodem jest jakaś emocja, która chce zostać wysłuchana. Także skupiając swoją uwagę na tym jednym miejscu i traktując je jako swojego najlepszego kumpla, którego się nie pospiesza, którego się nie próbuje zagadać, którego się po prostu słucha. Siedzisz sobie z tym uczuciem i słuchasz, czekając na moment, w którym być może powie ci coś interesującego. Jeżeli ten proces naprawdę jakby dzieje się, jeżeli jesteś w stanie przenieść się do tego świata, to <laughs> naprawdę prawie za każdym razem można się w tym momencie dowiedzieć czegoś o sobie. Ale do tego, żeby tak się stało, potrzebne są konkretne kroki, pewnego rodzaju struktura takiej sesji focusingowej. Także teraz o tym chciałbym z wami porozmawiać. Kiedy już zdecydujesz się na pracę z jakimś konkretnym miejscem, to zaczynasz od przywitania się i od <laughs> zwrócenia takiej uwagi tego uczucia, które powiedzmy, że na potrzeby wyjaśnienia tego całego procesu trzeba włączyć tutaj trochę abstrakcyjne myślenie i wyobrazić sobie to uczucie i to uczucie jako po prostu żyjącą, drugą żyjącą istotę w pewnym sensie odseparowaną od jakby codziennego ego. Więc jest to niezła gimnastyka umysłowa. W każdym razie, kiedy już znajdziesz to miejsce, w którym chciałbyś skupić swoją focusingową pracę, to zaczynasz od tego, żeby się przywitać, powiedzieć cześć, jestem tutaj, I jestem dla ciebie i teraz spędzę z tobą czas. Także zaczynasz od złożenia pewnego rodzaju obietnicy, z której później musisz się wywiązać. Kiedy już jesteś sobie z tym uczuciem, to możesz powolutku zacząć um, sprawdzać charakterystykę, jakość tego stanu. Czy to coś jest ściśnięte, czy jest ciężkie, czy jest gorące, czy masz wrażenie, że coś w tobie płynie. Możesz sprawdzać poszczególne słowa z tym uczuciem, tak samo jak poszczególne emocje, bo to odczucie, to coś może być przestraszone, może być rozgniewane. Także po przywitaniu sprawdź za pomocą tych słów, które są najbliżej tego, co faktycznie czujesz. I to pozwoli ci w dużo lepszym stopniu um, zrozumieć przyczynę tych emocji, co będzie kolejnym krokiem focusingu. Możesz sprawdzać te słowa, aż w końcu trafisz na coś, co naprawdę odpowiada temu uczuciu i wtedy po prostu sobie z tym pobądź, bez próbowania przyspieszenia tego procesu w jakikolwiek sposób. To jest bardzo ważne i chciałbym to podkreślić żółtym długopisem i dodać wykrzyknik. Bez pospieszania. Cała sztuka w focusingu polega na tym, żeby być naprawdę bardzo mocno zatopionym w momencie obecnym, czyli w tu i teraz i nie oczekiwać jakiegoś rezultatu, ale po prostu być z tymi uczuciami i zauważać je. I sam ten proces bycia i zauważania już jest procesem terapeutycznym, już ma leczące właściwości dla twojego ducha, ciała, świadomości, cokolwiek, czy w cokolwiek wierzysz. W każdym razie nie podlega wątpliwości, że um, pomaga to w codziennym życiu. Możesz oczywiście popchnąć jeszcze ten proces dalej i to jest naprawdę... <laughs> Trzeba włączyć, już mocno podkręcić abstrakcyjne myślenie, pozornie, chociaż dla osób, które miały psychodeliczne doświadczenia, może nie będzie to brzmiało aż tak dziwnie. W każdym razie rozpoczyna się praca, rozpoczyna się praca, rozpoczyna się rozdział zadawania pytań, to znaczy można temu odczuciu zadać pytania, żeby dojść do przyczyn, dlaczego coś jest takie jest i jaka jest prawdziwa przyczyna tego, tego spięcia na przykład, które odczuwamy w jakimś miejscu naszego ciała. I pytanie oczywiście brzmi, jak można zadawać pytania za pomocą języka w takiej sytuacji, ale no, trzeba podkręcić sobie po prostu wyobraźnię i zacząć się komunikować z tym uczuciem, ale na poziomie intencji.
I wtedy naprawdę dzieją się cuda, ponieważ bardzo szybko <laughs> czasami jesteśmy w stanie uzyskać odpowiedź i okazuje się, że to i to, na przykład uczucie w naszym ciele jest przestraszone, bo dzieje się to i to. Um, no i wtedy, kiedy to zostaje wysłuchane, to problem ma szansę zniknąć i się rozwiązać. No właśnie, intencja. Takie przykładowe pytania, które mogą wam pomóc. To na przykład, co sprawia, że jesteś takie i takie? Albo czy możesz mi pokazać, jak byłoby, gdyby wszystko było okej? Bo zazwyczaj w tych uczuciach w ciele to jest albo zmartwione, albo rozgniewane, albo się czegoś boi. To oczywiście nic innego jak część nas, która się czegoś boi, która jest przestraszona i która po prostu chce zostać wysłuchana. Możesz też zapytać, czy jest coś konkretnego, co możesz zrobić, żeby było dobrze. Czasami po prostu brakuje nam w życiu perspektywy, a taka sesja focusingowa to naprawdę jest totalna zmiana perspektywy. Czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak pewne proste rzeczy możemy zrobić, żeby poradzić sobie z jakąś sytuacją i nasza racjonalna głowa nie jest w stanie niektórych rzeczy zauważyć, do czegoś dojść, a na poziomie ciała ta wiedza już jest, na poziomie intuicji i procesów biologicznych, które się dzieją w naszym własnym ciele, ta wiedza już jest. Wejście w proces focusingowy to wejście w przestrzeń, w której ta wiedza może przepłynąć z ciała do umysłu i po prostu sprawić, że będzie lżej, bo będziemy czuli się lepiej z sobą samym. Możesz iść jak daleko chcesz w tej sesji focusingowej. Jak skończysz pracę nad jednym miejscem, to pożegnaj się. Jeżeli masz wrażenie, że jest tam jeszcze coś do zrobienia, to możesz tą sesję też skończyć w dowolnym momencie, ale obiecaj temu odczuciu, że do niego wrócisz, a później, jeżeli obiecałeś, to dotrzymaj obietnicy. Możesz później po prostu skupić się na innych częściach swojego ciała i pracować też z konkretnymi rzeczami, z konkretnymi sprawami, na przykład, nie wiem, z niecierpliwością. Możesz też sobie zrobić taką sesję focusingową poświęconą na przykład temu, że jesteś niecierpliwy. Ja o tym mówię, bo ja jestem niecierpliwy i w sumie to taką sesję powinienem sobie zrobić. No i tak, moi drodzy, po takiej sesji focusingowej generalnie człowiek czuje się naprawdę spoko. Polecam zajęcie się jakąś fajną, kreatywną aktywnością, na przykład gotowaniem, możesz sobie potańczyć, możesz coś napisać, możesz podskakać, opowiedzieć swoim znajomym, jak było fajnie.
No i co z tego będziesz wszystkiego miał? Poznasz siebie odrobinkę lepiej. Wyłapiesz sygnały z ciała związane ze sferą psyche. Ciało czuje pierwsze, głowa dopiero później. Jestem ciekaw, czy ktoś z was się zdecyduje spróbować. Jeżeli tak, to koniecznie podzielcie się um, swoimi doświadczeniami, ponieważ to jest generalnie, myślę, że jeszcze niezbadane terytorium. Jestem ciekawy. Jeżeli chcecie, to też są online zasoby. Można się tego focusingu nauczyć w prosty sposób online, za free na pewno. I um, jest pięć, tak, jest taki króciutki pięciodniowy kurs, także warto. Jest też książka Ann weiser Cornell, czy jakoś tak o focusingu, także też zachęcam, żeby posłuchać profesjonalistów w tym temacie, nie tylko mnie, a w każdym razie działa i ja propsuję. Proces focusingu można wspierać na przykład, jeżeli jest się pacjentem medycznej marihuany, odpowiednią inhalacją z suszu, z T H C, do czego potrzebny jest waporyzator. Tak się składa, moi drodzy, że ja mam jeden nieużywany nigdy waporyzator i chciałbym bardzo komuś go oddać. I najchętniej oddałbym go komuś, kto po prostu chce rzucić um, fajki, palenie, przejść na bardziej prozdrowotną alternatywę, ale um, nie ma po prostu forsy, żeby sobie kupić jakby przyzwoity waporyzator, więc najchętniej takiej osobie bym go e, wysłał. Także w sumie na Instagramie myślę, że ogłoszę ten konkursik i zachęcam do tego, żeby się tam podzielić swoimi historiami. I tak, można ciachnąć fajny sprzęcik Ghost M V dwa. Powiem wam, że nie warto robić kompromisów na swoim własnym zdrowiu. Waporyzatory to jest naprawdę najlepsza opcja, jeżeli jesteście pacjentami, jeżeli konsumujecie susz, to polecam waporyzatory. Ja zrobiłem mm, w sumie straszną głupotę. Miałem bardzo fajny waporyzator Crafty, a później um, wpadłem w lekką panikę, że mam problem z marihuaną i <laughs> muszę po prostu zrobić wszystko, żeby przestać e, jarać, i sprzedałem ten waporyzator. E, no i oczywiście skończyło się na tym, e, że paliłem lolki.
I później, tak, dopiero kolejny waporyzator kupiłem sobie kilka miesięcy później. Przez, a przez to palenie lolków zacząłem w pewnym momencie dodawać tytoń i wyrobiłem swój nawyk palenia tytoniu. No generalnie równia pochyła w dół. Przerzuciłem się z waporyzowania na palenie, także dokładnie jakby na odwrót niż trzeba e, robić. Aha, i jest jeszcze zniżka w sklepie flowrolls kropka p l na hasło Poznaj P. Można sobie tam kupić cokolwiek, waporyzator na przykład. E, I jest dziesięć procent, jeżeli się nie mylę.
No i można zdobyć jeszcze Ghosta.
Bardzo chętnie bym go oddał komuś, kto yy, nie wiem, albo jest w takim dołku, o jakim wam opowiedziałem teraz, albo właśnie no, kogoś, kto przechodzi przez, przez coś takiego, ale nie wiem, nie, nie, nie ma przyzwoitego waporyzatora, to mogę mu dać. Także śledźcie <laughs> dalej na Instagramie. I tyle. Dzięki jeszcze za wsparcie dla wszystkich moich patronów dotychczasowych. Bardzo szanuję i tak, będę się z wami kontaktował już niedługo z tajskiej ziemi, bo wylatuję na dwa miesiące do Tajlandii, także możecie się spodziewać podcastów z Tajlandii. Bardzo ciekawe miejsce, zalegalizowali medyczną marihuanę, ale jej jeszcze niby tam nie ma podobno, także myślę, że będzie dużo ciekawych rzeczy się działo. Stay tuned.